Dziękuję.
I aczkolwiek tak, proszę, wypiję jedno piwo z drugim piwem, a potem jakąś grappę małą, prawda? To jestem gotów być gwiazdorem, jednak idziemy jedną drogą stąd. Ty pierwszy ziemską część przebyłeś. I może myślisz, żem jest zgret, że się co do mnie pomyliłeś, że nie umiałem z tobą iść do końca, jak należy. I oko w oko z śmierci drwicie, jak z smoka święty Jerzy. Bo wydobyłem się z ciemności i nie zostałem zbawicielem. I tak jak ty, dla potomności zostawię tylko Ewangelię. To było.
Sikając na Alexanderplatz, myślę o berlińskim murze, o jednoczącej się Europie i o wartościach. Myślę o menzurkach grappy, o telefonii komórkowej i o Jacqueline. Sikając na Alexanderplatz, nie mogę przestać.
Twarzy w niebieskim. Nie. Nie, nie musiałam chyba się posikać teraz.
Witamy Państwa na spotkaniu, a spotykamy się po to, żeby cieszyć się i świętować wydanie książki Suma Marka Żymły. Książka ukazała się w Szczecinie nakładem wydawnictwa Forma. Obecnie jednego z lepszych wydawnictw w Polsce, które zajmują się promocją ambitnej, ambitnej literatury. Też taki fenomen, warto wspomnieć o tym na początku, o, o tym wydawnictwie. To jest taki fenomen, bo wydawnictwo prywatne, mm, założone przez takiego pasjonata Pawła Nowakowskiego,
Mhm.
Architekta, a nie poety, który wydaje, tak wymyślił sobie, że będzie wydawał ambitną i interesującą literaturę. Niekoniecznie literaturę, która sprzedaje się bardzo dobrze i która mieści się w tak zwanym mainstreamie, ale literaturę, która jest cenna i wartościowa z punktu widzenia artystycznego. I właśnie w tym wydawnictwie ukazuje się nie przez przypadek książka Marka, o której dzisiaj będziemy wspominali. Jak Państwo pewnie pamiętają taki aforyzm Tuwima na temat krytyka, bo ja tu występuję jako krytyk, Marek jako poeta. Więc czym się różni krytyk od poety? Wiecie Państwo czym? Krytyk i eunuch są z jednej parafii, obaj wiedzą jak żaden nie potrafi. Autor potrafi. <laughs> Autor potrafi. Marku, tak zastanawiałem się, bo to pierwsze pytanie jest zawsze najtrudniejsze. Jedno z twoich przedsięwzięć teatralnych nosiło tytuł Czekanie na słowo.
Mhm.
I to jeszcze słowo pisane dużą literą.
Tak, tak.
To jak to jest z tym?
Y, aha.
Czeka się na słowo, kiedy się pisze wiersze, czy słowo samo przychodzi?
To myślę, że jedno i drugie, y, bo y, oczywiście tak zwane natchnienie przychodzi jak z rzadka i z nagła, tak?
Jest to taki wiersz o tym, że poetą się bywa, prawda? To takie norwidowskie fraza.
Tak, tak. Znaczy nie, wręcz, wręcz właśnie nie, wręcz jest, że poetą się jest, nie bywa. Bywa poeta, pisze wiersz, tak?
No bo to jest taki spór, a ty lubisz Stachurę.
A.
Stachura mówił, że nie poetą się nie bywa, poetą się jest.
Y, tak, tak, no.
Po, i on najwięcej mówi, poezją się jest.
Tak, tak, tak. No on napisał wszystko jest poezja, tak? I, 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 i sam jako poeta no, czuł się poezją, tak? Był w pełni z tą poezją, którą pisał, zjednoczony.
To jest coś więcej niż pisanie wierszy?
Mm, wiesz, akurat w wypadku Stachury było tak, że, że, że on rzeczywiście żył tą swoją literaturą i, i jak gdyby pisał ją swoim życiem. W moim wypadku tak do końca nie jest, aczkolwiek, aczkolwiek prawie każdy z wierszy jest jakimś etapem mojego, mojego, mojego życia, mojego rozwoju. Także w tym znaczeniu, w tym znaczeniu no jest się, jest się tym, co się pisze, tak? Tylko tak jak mówię, no, Stachura był w pełni w tym. Nie, nie istniało dla niego inne życie, tylko właśnie to, to życiopisanie.
No, bycie poetą jest takim zajęciem integralnym, to znaczy, że nic nie, nie zostaje poza, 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 poza poezją.
Mhm.
Nawet nie w tym sensie, że się pisze wiersze, tylko w tym sensie, że właśnie żyje się poe- poezją i żyje się poetycko, to znaczy jakoś tak dramatycznie, jakoś tak na skraju egzystencji, jakoś tak yy, yy, ostatecznie.
Mhm. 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 Mm, tak, no
To jest niebezpieczny sposób bytowania.
bardzo niebezpieczny. <laughs> Ja może, może, może tym, tym sposobem bytowania przez jakiś czas żyłem, ale, ale to y, te, tego typu całopalenie jest, jest zbyt niebezpieczne i, i doświadczył tego no, choćby Stachura, prawda, y, który, który popełnił y, samobójstwo. Także, aczkolwiek Aczkolwiek pisanie bez dramatu wewnętrznego jest trudne i, i, i z mojego punktu widzenia niemożliwe.
Mm.
Że to napięcie wewnętrzne musi być. Mm.
Się taka alternatywa e, zarysowuje, e, zwłaszcza w kontekście tego znakomitego performance'u, który obejrzeliśmy na początku.
Mm.
Czy poezja to jest coś, coś takiego, co nam rozdziera rany? A tak chyba było ze Stachurą. Czy to jest coś takiego, co nas, co nasze rany leczy?
Mm, tak, tak. No ja myślę, że tak, ja myślę, że jedno, jedno i drugie, i u Stachury też to było.
Jak bandaż.
On, on też, mimo że te rany poezją rozdzielał, rozdzierał, starał się y, też właśnie samo y, uleczyć. No, nie do końca mu wyszło, można tak powiedzieć.
Hmm.
Mm.
Dobrze, to ja myślę, że to jest, bo Marek obiecał, że poczyta nam swoje nowe wiersze i to jest taki dobry moment po takiej krót, krót, krótkiej zajawce, żeby posłuchać nowych wierszy.
Mhm.
Ja też ich nie znam i, i, i pewnie wszyscy wspólnie wysłuchamy ich z dużym e, zaciekawieniem, no bo książkę znamy oczywiście, natomiast tego, tych nowych tekstów Marka jeszcze nie znamy, więc e, Marku, posłuchamy.
Mhm. Prócz ciała, które niezbyt godne żalu. Ostatni spacer nad morzem. Pożegnanie z kotem, który pewnie za mną zatęskni najszczerzej, a potem już tylko gwiazdozbiór Oriona i brodaty Pan Bóg, w którego nie wierzę. Eli i Tośkowie. Rozpierała nas młodość i zapał, chciwość świata w kolorach tęczy i amarantu. Każdego dnia mogło wydarzyć się wszystko. Zachłanni siebie i nieoczekiwanego, po omacku zadawaliśmy. Ona wtedy ukazała się w wersji dwujęzycznej, polsko-angielskiej.
A, właśnie, ja tego nie widziałem.
Tak.
A nie pani mi pokaże, bo Marek mi nie pokazał.
O, właśnie.
Dziękuję. To opowiadaj o tej książce.
No właśnie, są tam drzeworyty Maxa Parylewicza, duńskiego malarza, artysty malarza, profesora Aka- Akademii Sztuki w Aarhus w Danii.
Państwo to widzieli? Tak to wygląda.
Mimo po, polsko brzmiącego nazwiska, bo jego, jego gdzieś tam jakiś pradziad był.
Piękne, piękne są te drzeworyty.
Bardzo piękne, bardzo piękne. Mam, mam kilka, kilka w, w domu, tak? Mam dwa. <laughs> Tych wierszy stworzyłem jakby taki rodzaj monodramu, który,
Oddam potem. Z, nie, z niechęcią, ale oddam.
który, który, aha,
Koniecznie trzeba oddać, bo to nie moja książka. Z biblioteki. Z biblioteki.
No żartuję, przecież wiadomo, że oddam. No.
który pokazywałem właśnie najpierw w Gelesborg Kolan, bo tam powstał ten, ten monodram, potem w Świnoujściu, potem w Krakowie i w Szczecinie na Zamku Książąt Pomorskich. Także cztery razy było to prezentowane.
A to są też po angielsku wiersze, to, to są...
To są tłumaczenia, to są tłumaczenia.
Jak to rzeczywiście, jak się wyda książkę, a potem się pisze przez dwadzieścia lat do szuflady? To przypadek czy świadomy wybór?
Wydaje mi się, że ani jedno, ani drugie. No. Yy, były może dłuższe okresy, kiedy w ogóle nie pisałem, tak? Zajmowałem się innymi rzeczami, może yy, zupełnie niepotrzebnie i straciłem ten <laughs> czas, ale, yy, no ale tak widocznie musiało być, no. Yy, i, i, i...
Ktoś tak powiedział, że poezję pisze się rzadko i niechętnie.
Mhm. No, <laughs> to znaczy, <laughs> yy, rzadko, ale, ale chętnie.
To jest twój przypadek? Rzadko, ale chętnie.
Może, może ta, wiesz, ta niechęć, niechęć yy, wynikać yy, jedynie, jedynie z tego, że kiedy, kiedy wiersz wiąże się z jakimś, z jakimś, nazwijmy to, cierpieniem, czy, czy jakimś niewielkim osobistym dramatem, tak, bo tych... tych
A, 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 a wiersze się wią- wiążą z czymś innym czasem?
yy, a mogą wie,
Bo, bo niektórzy twierdzą, że tylko się z dramatem wiąże, że szczęśliwy wierszy nie pisze, bo po co mu to?
Aha. Yy.
Może szczęśliwy byłeś przez te wszystkie lata? dwadzieścia.
<laughs> Może tak, może tak.
<laughs> Może tak.
Jeszcze umierać. Ktoś odwrócił klepsydrę. Piasek sypnął wartkim strumieniem. Smak życia powrócił. Na twarzy gości uśmiech. Postanowiłem nie być nieszczęśliwym i będę się tego trzymał do czasu, aż ktoś zapomni odwrócić klepsydrę. Także yy, no nie, nie tylko o, o, z nieszczęścia wiersze wynikają, ale również z jakiegoś poczucia, poczucia niechęci do szczęścia, do nieszczęścia.
To jest przez dwadzieścia lat pisać do, do szuflady.
Mm. Y, wiesz, nie bolało mnie to, bo jeżeli ma przyjść taki czas, że coś się opublikuje, no to on przyjdzie, no, no i przyszedł.
Mhm.
Także to taki naturalny rytm.
Taki naturalny rytm po prostu. Cielesny.
Cielesny nawet, nawet tak można powiedzieć.
Somatyczny.
Tak.
No tak.
Mm.
E, mm, jeden z takich pisarzy, których lubię, a którego nazwiska teraz nie pamiętam, <laughs> powiedział coś takiego, czytając swoje stare wiersze.
Mm.
Co mnie łączy z tym człowiekiem, którym byłem dwadzieścia lat temu, czy tam trzydzieści lat temu, kiedy pisałem e, swoje wiersze?
Mm. Mm.
Co cię łączy z tym człowiekiem?
Y, no łączy, łączy mnie y, geneza, historia, no.
Coś cię łączy?
Y, to nie jest tak, że...
A, czyli, czyli, czyli masz takie poczucie, jak powiedzmy dzisiaj ciebie łączy z Władysławem Łokietkiem tyle, co ciebie z, z tobą przed trzydziestu lat?
że... Mhm. No aż tak nie, no ten przeciąg czasu nie jest tak duży, a, a no czas płynie subiektywnie, tak, zgadzam się z tym, tyle, tyle że no ja czuję się jednak
Czas płynie subiektywnie. Łączy cię? Czujesz taką łączność?
tak, takim jak, jak przed trzydziestu laty I, i powiedzmy akurat te wiersze, które opublikowałem, to w dalszym ciągu, w dalszym ciągu jak gdyby no, no, mogę się pod nimi podpisać, bo, bo, bo stanowią część mojego życia, tak? Nawet jeżeli, nawet jeżeli dokonała się jakaś przemiana, czy, czy wiele przemian w moim życiu i w mojej osobowości i we mnie samym, to, to jest pewna ciągłość, yy, która tu jest.
To jest taki wiersz w tym, w tym tomiku o, o tożsamości, prawda?
Że, że istota węża jakby zostaje ta sama, tak? Skóra jest tylko, jest tylko chwilowym odzieniem, więc raczej bym tutaj był skłonny powiedzieć, że, że, że to jest pewna ciągłość istoty bardziej niż, niż, niż stroju. <laughs> Mm.
Mm. E, dobrze by było, żebyście Państwo się tak cały czas prowokuje, jak widzicie, żebyście się włączyli do naszej rozmowy i popytali poetę.
Mm.
E, mm, no głównie jednak o poezję, ale nie tylko.
Niekoniecznie.
Ale niekoniecznie. Porozmawiajmy wspólnie.
Teczka Tebinga na zawodach występuje w samych stringach. Choć kawał z niego ma zgaja, dwie tony wiesza na jajach i falsetem śpiewa Roxanne Stinga.
No, bo w limeryku musi być odrobinka czego?
No pieprzyku, tak? W limeryku musi być odrobinka pieprzyku. No, yy, znawcy formy mówią, że, że istnieją trzy rodzaje limeryków. Yy, jeden, który można wypowiedzieć w yy, przytomności osoby duchownej. Drugie to są takie, które można wypowiadać w obecności dam. No i trzecie to są właściwe limeryki. Tak?
No jeszcze jest czwarty. W nieprzytomności osoby duchownej.
Mhm. Tak, <laughs> można.
Ja zastanawiam, ja zastanawiam się, jak, jak ma się poezja i, i, e, i podróże poetów polskimi kolejami, bo tobie akurat ta wena szybko przychodziła od stacyjki do stacyjki, a skąd, a skąd te opóźnienia?
Aha. Mhm. No nie nudziłem się, nie nudziłem. A skąd później, no właśnie.
No jak to skąd?
Czy, czy te...
No maszyniści też piszą wiersze, panie.
Tak. Zawiadowca stacji z Goleniowa a, swą łysinkę pod pożyczką chowa, ale na nic co zda się, widać ją w pełnej krasie, bo pożyczka niestety kolejowa.
Coś, co, co zebrałeś, ale też sumę jako e, obrzęd e, rytualny, msza, prawda?
Mhm. No tak, tylko to bardziej jest summa, tak, wtedy.
Tak, ale to jest, to pisze się tak samo, natomiast w tym tomiku ostatnim jest dużo wierszy religijnych.
E, no, no.
Ta środkowa część to są, to są praktycznie
No tak, ale ta środkowa część to jest właśnie to, co wyszło, w, to jest, wiesz, powtórzenie tego, co, tego pierwszego mojego wyda- wydawnictwa, tak? Tyle, że już tym razem y, y, bez tłumacz, tłumaczeń angielskich. Także, y, także no, Tutaj religijnego bym znaczenia nie dawał, bardziej arytmetyczne, prawda? To, co do tej pory napisałem i, i, i z czym jeszcze czuję związek, tak? Bo oczywiście nie, nie wszystko, nie wszystko tutaj, co napisałem, zamieściłem.
Z, z tytułu wynikałoby, że w zasadzie nie masz zamiaru dalej pisać, no bo suma jest już wynikiem dodawania.
Aha. <laughs> No tak, tak, no.
Prawda? Bo czekał na słowo, w
Mhm.
Znaczy chciałeś, Marek, coś, chciałeś, Marek, coś podsumować?
końcu się doczekał i wydał sumę po dwudziestu latach.
Chciałeś coś podsumować, to znaczy, że to jest koniec. Bo też to można tak zrozumieć.
No, no, no też, też nie, nie do końca, chociaż no, wiadomo, no, jest pewna przewrotność w pisaniu zawsze, tak? I e, w wierszu dedykowanemu Kazimierzowi Ratoniowi e, e, napisałem tak. Napisałbym dla ciebie wiersz, lecz lęki mam poranne budzące nicość. Napisałbym dla ciebie wiersz, lecz nie obchodzi mnie już poezja. Napisałbym dla ciebie wiersz, lecz wolę w przyjaźni wyciągnąć rękę. No jak, jak okazuje się, no piszę dalej, tak? I może nawet to wy, wydawnictwo jakby uruchomiło mi, mnie znowu w, w, w twórczości, bo to jakoś...
Nie można wierzyć poecie, tak?
Proszę?
Nie można wierzyć poecie.
Nie, nie, nie można. Nikomu nie można. W dzisiejszych czasach nikomu nie można wierzyć. Kobiecie i poecie przede wszystkim.
Chciałem ustrzelić dla ciebie bawołu, ale ustrzeliłem, kurde, przy przypadek wielbłąda. Także gdzieś sobie. A gazeta jest y, prawdziwie arabska.
O! O kurde, no to biorę całość w takim razie, dzięki.
A ja się chciałam z panem umówić.
Bardzo